Witam was, ja jestem Arkus, a oto jest Dark Souls dwa. Jako kolejne zagrajmy na moim kanale. No to jest pierwszy odcinek, no i uruchamiamy nową grę. Zobaczymy, jak to wyjdzie i dokąd ta seria dojdzie. Mniej więcej mam już pomysł na postać, a wy zobaczcie początek.
Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land. A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything once branded, the symbol of the curse, an augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic. Perhaps you're familiar. No, how could you be? But one day you will stand before its decrepit gate without really knowing why.
Like a moth drawn to a flame, your wings will burn in anguish, time after time. For that is your fate, the fate of the cursed.
No i to chyba raczej tyle z intra. Oraz ładuje nam się już gra. A to już jest na silniku gry. W przeciwieństwie do poprzedniego filmiku. Zobaczymy, myślę, co mógłbym powiedzieć o grze. Grę już przeszedłem. Eee, dawno, dawno temu w sumie, ponieważ gra miała premierę. No nie lada. Eee, nie ostatnio, tak to powiedzmy w sumie. Nie wiem, kiedy miała premierę, zatem żeby nie było, nie przygotowałem się. Ale dobra, nie najważniejsze jest to, kiedy data wyszła, a to, że jesteśmy już w grze. I w sumie, w sumie cóż, postaram się, żeby sama w sobie gra, sam w sobie gameplay zagrajmy nie było zbyt długie, zatem jeżeli się nie obrazicie, nie będę zwiedzał wszystkich miejsc, odwiedzał, zbierać, zbierał wszystkich znajdziek, jak ta zardzewiała moneta, którą właśnie podniosłem. Tylko mniej więcej to, co nam będzie potrzebne, to, co znajdziemy po drodze, to, co znajdę po drodze, to się weźmie, a resztę by, nie, tam nie będę rozpaczał, jak coś ominę. Hmm. Ponieważ normalnie przejście gry nie jest, nie jest aż takie krótkie. Ok, przejdźmy do chatki wiedźm.
<laughs> What seems to be the ruckus?
Oh my, your face.
The face of the curse. It's an undead. An undead has come to play. <laughs> They all end up here. All the ones like you. You spoke to that kind old dear, didn't you? You're finished.
You'll go hollow. Yes, you'll become one of them.
Hmm, super.
Hollows prey upon men, feast upon their souls. This is the fate of the cursed.
Miłe przywitanie, taka żadna herbatka czy coś w ogóle.
What is your name?
Jakie masz imię? No i tu... Tu się przerzucę. Ogólnie, a, jeszcze przy okazji chciałbym zaznaczyć, że gram na pacie, lecz tutaj posłużymy się zwykłym imieniem i dajmy imię. Jakie można by dać imię? Oryginalne. Jezus. Enter. Ojejku. Czy nie mogę mieć? Okej. Oryginalne imię od...
At least
Jak na Dark Soulsa przyznało, przystało mroczną duszę i w ogóle.
here's your reward for sharing. It's a human effigy.
Take a closer look. Who do you think it's supposed to be?
Think back, deep into your past.
A to jest w sumie kulka człowieka, nie wiem.
Yes, it's an effigy of you.
Znaczy nie wiem czemu. Kiedyś w Dark Soulsie jeden była... To było człowieczeństwo po prostu, humanity. Niemniej jednak tutaj zmienili to na kulki człowieka. I tak, klasa i dar. E, czy mi się tu zmienia? Aha, dobra. Weźmy tak, te... Klasa. Wojownik, rycerz, szermierz. Co mi jest potrzebne? Chyba rycerza wezmę. Ponieważ pod zręczność raczej nie będę szedł. A ile tu ma wiary? O, tak, wybiorę rycerza. E, jak dodatkowy przedmiot weźmiemy pierścień życia, kulka. Myślę, że żar ascezy. Mm. Żar ascezy jest bardzo fajny do odświeżenia bossa.
I jeszcze chciałbym zmienić włosy na jakieś... Jakiekolwiek inne. Okej. To tyle stworzenia. Naprawdę nie chcę tutaj przeciągać w żadnym stopniu czy coś takiego.
All people come here for the same reason. To break the curse.
You're no different, I should think.
Nie przyzwyczajajcie się do tekstów, ponieważ
Doesn't stand a chance.
z lore wiele będę omijał.
You never know.
Znaczy, <laughs> omijał. Pomijał te teksty gadane, ponieważ jest ich naprawdę dużo, a...
Go through the door and trot along to the kingdom.
But remember, hold on to your souls. They're all that keep you from going hollow. Oh, I'll fool you no longer. You lose your souls. All of them. Over and over again.
A to się jeszcze zobaczy. Niemiła atmosfera tutaj jest. A raczej niemiła i niezręczna. Okej, ale widzę, że tutaj wracamy do gameplaya powoli. O, wreszcie. Jest postać. Czy mi coś jest potrzebne? Nie. Okej. Otwieram idę. Jak coś pominę, to naprawdę nie musicie przypominać czy coś w tym stylu. To, co po drodze zobaczę, to z zebrania, co jest, to się weźmie i tyle. Tutaj na start mamy tutorialowe, tutorialowe lokacje, które w zupełności można ominąć i pójść od razu do y, głównego miejsca, gdzie tak naprawdę będziemy wracać, czyli Majuli. Grę postaram się przejść sam, y, na zasadzie y, nie będę przyzywał, a przynajmniej y, innych, innych osób, na graczy, którzy są. Chociaż na pewno nieraz e, przyzwę jakiegoś bota, żeby mi pomógł. Na zas- bota. Postać N P C, która jest normalnie w grze związana z fabułą, wiecie. Tak można było, byłoby raczej za łatwo. No dobrze, a zatem chodźmy. Chodźmy jeszcze trochę pogadać z jedną osobą. Jest pe- pewna jedna osoba, z którą, która dużo opowiada właśnie o fabule i w ogóle, nie?
A i tu sporo się to również rozjaśni.
Are you the next monarch, or merely a pawn of fate? Bearer of the curse, I will remain by your side till this. Fr- Take this with you.
No, tutaj dostajemy pierwszą butelkę Estusa.
Go on and see the king, he who made Drangleic what it once was. King Vendrick.
Mo a, to jest Szmaragdowa Herold. O Jezus. To dobrze, że nie próbowałem zgadnąć, jak, e, jak się nazywa. Okej. Weźmy tę butelkę Estusa. I teraz tak. E, mamy jedną butelkę Estusa. Ale jedna butelka Estusa to jest niewiele. O ile pamiętam, chyba w Majuli jeszcze była jeszcze jedna gdzieś tu całkiem blisko. Nie wiem czasem, czy to nawet nie tutaj. Nie, niestety nie tu. O ile pamiętam, gdzieś tu powinna być taka studnia. O, jest studnia. Schowam miecz. Okej. Czy to jest tu? Fragment butelki Estusa. Tak, to nam się bardzo przyda w tym momencie, ponieważ e, zwiększymy nasz maksymalny limit butelek do, do trzech. Albo <laughs> do dwóch. Do trzech za niedługo. No, w pierwszej lokacji, do której pójdziemy, będzie trzecie ulepszenie, trzeci fragment. Dzięki fragmentom możemy zwiększać.
Bearer for seek those there so that hope will. Is that a shard?
Kurde.
Here, to see light, however faint it might be.
Tak właśnie. To chciałem zobaczyć. Ulepsz butelkę. Tak. Ulepsz butelkę. Dodaj butelkę raczej, no ale dobra. No i mamy dwie. Jest, jest mega, tu jakiś gracz sobie stoi, ale nim się nie przejmujemy. I w sumie od razu na lokację, czy chciałbym... Dusz raczej nie mam. Więc i tarczy nie kupię. Przydałaby się tarcza. Ale dobra, nie, to zrobimy to inaczej. Ponieważ trzeba zabić tutaj rycerza jednego, u którym będziemy mieli ciekawy miecz. Będziemy mieli... No sobie się zastanawiam, czy mówić będziemy mieli, czy będę miał. Nie wiem czemu, jakoś <laughs> zbytnio się przywiązuję do liczby mnogiej, że ja nie gram w tą, że ja gram w tą grę sam i ciągle zapominam. Więc raczej będę miał. A potem się zobaczy. E, fajny miecz wypada tutaj z rycerz z Heide jest taki, lecz bez tarczy raczej będzie ciężko go pokonać. Okej, tu są jakieś znajdźki. Czy ja chcę tu, czy ja chcę tu schodzić? Chyba tak. Jest, fuck, jest skrzyneczka, byleby nie do tej wody. W wodzie jest niby to sterowanie kulka człowieka, okej, to nieprzydatne. Przeskoczmy tutaj. Kość wiodąca do domu, to się przyda.
I plamy krwi, na które nie ma co patrzeć, nie wiem jak tu można zginąć. Ale zakładam, że ktoś nie wie, nie wiedział, czym się atakuje. Pierwszy przeciwnik wiele nie zaoferował? Fuck. Dobra. Nie będę próbował ci backstabować nawet, bo widzę, że to nie, nie będzie przynosiło zamierzonego skutku. A pójdziemy po klejnocik życia, który oczywiście się przyda. Oraz do ogniska od razu. Rozpalić, nie potrzeba mi siadać tutaj, żeby zresetować tych dwóch przeciwników. Okej, biegnie kolejny. Zlokujmy sobie go. I bez większych problemów zabić. Kolejny, tutaj powinien być łucznik, to pierwsze lokacje są... Loka- Pierwsza lokacja w sumie moja do farmienia, która to była. No właśnie to. Okej. Uniknięta strzała, teraz doji. Uniknięta droga. I on już nie jest wyzwaniem. Dziękuję bardzo. Czy coś wypadło? Niestety nie. Jeszcze mam jednego przeciwnika. Można go zawsze zabić. Żeby podnieść ten lucik. Co tu mamy w ogóle? Dusza zaginionego nieumarłego. Myślę, że się przyda. Nie wiem, za ile jest ta tarcza, którą chciałbym kupić. A przydałaby się. Tu przeskoczmy do góry. I tu jak widzicie jest ten rycerz z Heide, z którym na razie nie chcę się bić, bo zepsułem, bardzo zepsułem, bardzo zepsułem. Okej, ale dobra. Wyjdziemy z tej krytycznej sytuacji. I przeskoczę tutaj. Dusza nieznanego żołnierza. Oni pospadali bardzo dobrze. Przynajmniej jeden. Wszak używaj butelki. Tak, w sumie co szkoda. Nie będę tutaj oszczędzał, czy coś w tym stylu. A najważniejsze jest przeżyć. O, o Jezu, ała! Ty śmieciu. Jeszcze mnie tu będzie kopał. Y, a to nie jest Y. Klejnot życia, bardzo dobrze. Na samą górę i tu jeszcze jakiś plebs powinien być. Jest. Jego trzeba zabić. Z tobą, panie, jeszcze się nie chcę bić. Zatem nie będę wobec niego agresywny. Tu jest kolejny leżący przeciwnik. Każde ciało, które leży w tej grze, jest złym ciałem. Jak mówiłem, z nim się jeszcze nie chcę bić. Do niego przyjdę zaraz. Z prostej przyczyny, żeby O, fuck. Okej. Ledwo co, ale jakoś to wyszło. Dobra, łyknę kolejną butelkę. Będę tu oszczędzał. Czy tu jest znajdźka? Tak. Co tu mamy? Drewniany bełt. Totalnie nieprzydatne. Okej, nic za mną nie biegło, nie ma problemu. No i dobrze, kolejny przeciwnik. Ja się wrócę do tego żołnierza. Mm, o to się nie musicie martwić. Okej, pięknie. Teraz to trzeba zabić. On powinien rzucić. Nie we mnie, fuck. Okej, dobra. Ledwo co, ale jakoś się udało go po... pociąć. Nóż do rzucania. Kolejny nóż do rzucania. Tu niby będzie mała tarcza, lecz... Czy ja z nią sobie poradzę, czy może lepiej kupować? Zaraz się przekonamy. No jest pulkierz, który się przyda oczywiście. Wyposażenie, nie tutaj. Puklerz. Pulkierz, Jezus, puklerz. I nie mam na to zręczności, no tak. Można się było tego spodziewać. Zobaczymy, jak będzie z tą tarczą od handlarza. Ale jeszcze zanim dojdę do niej, muszę tu pozbierać fanty. I przy okazji to coś zabić. Okej. Urna magii, to jest zupełnie nieprzydatne. Rękawice, no straszny syf. Ojejku, nie to. Otwórzmy zatem. I tu powinna być chyba druga butelka Estusa. Już jest klej do przywołania, ale nie, nie, on nam niepotrzebny. Tu powinna być druga butelka, bylebym nie zginął czasem. Jest gdzieś jakiś przeciwnik, nie wiem w jakiej ilości oni są. A, już odpowiadam czemu zniszcz. W ogóle... Fuck. Okej, teraz. Bardzo źle to zrobiłem. Czy tu coś jeszcze jest? Czy tu coś jeszcze jest? Wiecie, dla pewności sobie zjem ten klejnot. Wiecie, jak to bywa. Nie pamiętam, czy tu jest przeciwnik jakiś, a... Kurde. Proszek naprawczy. A klejnotu też nie szkoda bardzo.
Zobaczmy. Czy jest jakiś papudrak? No nie wygląda na, żeby tutaj było. Zatem okej, skrzynka, w której nic niebezpiecznego się nie czyha. I fragment butelki Estusa. Tak, czyli tak jak mówiłem, tu będą trzy, tu jest jeszcze znajdźka, po którą się trzeba zeskoczyć. O, właśnie ona. I nowość, która jest względem jedynki, czyli przemieszczanie się między ogniskami. Szybkie. Co jest po prostu mega. Zatem od razu się steleportuję tutaj. I zobaczę, za ile jest ta tarcza. Jeżeli będzie za droga, to ją zostawię. Znaczy, oleję. Przy okazji jeszcze rozmowa.
Is that it is
Ech, nie to chciałem. Bo później po-, poziomami się zajmiemy. Lecz pierw butelka Estusa, trzecia. Okej. I to pójdę zobaczyć, po ile jest ta tarcza, ponieważ ten puklerz nie, nie blokuje tyle, ile bym chciał. Witaj, handlarzu.
Uh, oh, I could.
A od ciebie chciałbym kupić to. To jest za półtora tysiąca i wymaga tylko dziesięć siły, tak, czyli
Well, I.
półtora tysiąca. Czy już powinien mieć na tyle dusz? Użyj trzy dusze. sześćset, tak. Od razu to zakupię.
Well, th- thanks very much.
O, to, tą tarczę bardzo szybko wymienię, lecz nie muszę do niej dodawać w tym momencie żadnych statystyk, żeby móc jej używać. A na tym mi zależało właśnie. Weź przedmiot, co tu mamy? Odłamek tytanitu. Mogę wyskoczyć? Okej, mogę. No jest piękna tarcza. Są trzy butelki Estusa. Można i dalej, prawda? Pełen ekwipunek. Można i dalej z powrotem. E, powrotem do ogniska tego, żeby wrócimy zabić, e, tego białego rycerza i pozyskać jego miecz, pozyskać jego miecz. No tak, brzmi, jakbym go chciał zebrać po prostu. Ale ten miecz jest bardzo fajny i się przyda w, na początku, w początkowym etapie gry. Okej, tu dalej biegną. Chodźcie, chodźcie, panowie.
Teraz tak od razu. O, i na tarczę został pocisk przyjęty. Właśnie o to chodzi. Bez tarczy ciężko byłoby go zabić. Znaczy nie, nie niewykonalnie, ale powiem że wam, że ja się dużo myliłem przy tym przeciwniku. Popełniam dużo błędów, yy, za które nieraz przypłaciłem życiem. Fuck. Fuck! Dobra. Jest gorzej niż myślałem. Może biegnij po... Naprawdę? Dobra, muszę tu skoczyć jednak. Ponownie. Ponownie te zwykłe podstawowe jednostki mnie oklepały. To jest niedobrze. Oni chyba tu powinni po tej drabinie teraz schodzić do mnie. Tak. Jak to się stało, żeby tak się dawać na tak wczesnym etapie gry? Dobra, przynajmniej nie są to zbyt inteligentni przeciwnicy. I bardzo musieli tutaj zejść do mnie. A tutaj kto jeszcze żyje? On żyje. I łucznik żyje. Łucznika zabije. Tego trzeba podnieść w razie, jakby walka przeszła w to miejsce. Pomiędzy łucznikiem jeszcze będzie bodajże dwóch przeciwników, których również będzie trzeba zabić. Jak wszystko w tej grze trzeba zabijać. Na szczęście jeszcze... Fuck. Może moja stamina biedna, której nie ma. Okej, gdzie ten łucznik? Chodź tu. Nawet nie wyjmuj tu żadnego sztyleciku. dwadzieścia siedem minut. Chciałbym zdążyć. Nagranie widzę trwa. Chciałbym zdążyć jeszcze zabić tego rycerza z Heide. W tym czasie przynajmniej chociaż pierwszy poważny przeciwnik będzie, przy którym mogę zginąć, nie, nie ukrywam. No, w sumie zawsze przy nim ginąłem, więc zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Witam cię. Może klejnocik na start. On tutaj siedzi na początku, lecz jak widzicie, od razu się szybko podnosi. Okej, idziemy. Jeszcze jeden cios. Okej. Stun, blok. Trzeba się odsunąć. Jakaś szarża czy coś może?
O, właśnie ten atak jest niefajny. No właśnie. Zdążę? Zdążyłem. Pięknie. Widzicie, jak nawet jak na pierwszego przeciwnika, jednego z, z pierwszych, teraz go zabijam. Nawet jak na jednego z pierwszych przeciwników było nie lada wyzwaniem, lecz miał bardzo fajny miecz i warto było tutaj właśnie po ten miecz wrócić. To jest miecz z Heide. To jest naprawdę mocny mieczyk, który się fajnie ulepsza i dobre bonusy daje. Aktualne statystyki nie pozwalają ci go używać. dziesięć zręczności, no to dobra, na razie jeszcze go nie zostawię. I najszybciej będzie, tak, najszybciej będzie w tej stronę. Pójdę do ogniska. I myślę, że zakończyć ten pierwszy odcinek. W sumie pomijając te teksty gadane, które były przez pierwsze piętnaście minut, to całkiem daleko doszliśmy. Zatem pierwsza, pierwsza lokacja do Majuli. I cóż, ja się tu z wami żegnam. Dziękuję, że oglądaliście. Zapraszam do kolejnych odcinków, jak i do całej serii Dark Souls dwa. Trzymajcie się, hejka!